Święta Bożego Narodzenia to ten moment w roku, na który wszyscy czekamy. To czas, który symbolizuje narodziny dobra, czas serdeczności i radości związanej z przebywaniem w gronie rodziny. Świąteczny nastrój jest budujący. Wspólne spożywanie wigilijnych potraw, śpiew kolęd, blask choinki, to wszystko wprawia nas w pozytywny stan. Niech ten stan towarzyszy Państwu jak najdłużej. A czas świąt niech będzie chwilą relaksu, odpoczynku, momentem na zatrzymanie się w codziennym biegu. W tym roku uczelnia stała się dla mnie szczególnie ważna. Razem tworzymy jedną wielką rodzinę UEP. Życzę Państwu, abyśmy wszyscy spędzili radosne święta, a nowy rok niech przyniesie pomyślność i spełnienie wszelkich marzeń. Zdrowych i wesołych świąt!